Dzisiaj otwieramy paczkę do Olsikowej.
To niestety zamyka swój sklep.
Ui, to ja Pusinek. W ogóle może zobaczycie ze mną odcinek wcześniej albo później, dlatego, bo długo się nie chce dać na YouTube'a.
No.
Takie mamy kuleczki jeszcze.
No serio.
Ale to nie ze sklepu Olsikowej oczywiście.
No. No oczywiście.
Teraz już patrzymy.
Co tu ma? O, jeszcze te.
Tu jest jeszcze taśma.
Umiesz nią odkleić, czy potrzebne są nożyczki?
Tak, umiem. Nie potrzebuję nożyczek, nie to co Kamilka.
Jak mi zawsze.
W sensie Kamilka zawsze może nawet powiedzieć, że batoniki. Ona w szkole.
No serio.
Widzicie te batony? No na przykład Pinke Polo, no. Na pewno znacie chociaż jednego batona. No i właśnie o, Kamilka je musi otwierać też nożyczkami, no bo
Albo proszę panią. Co pani da
wiemy. Taka karteczka z podpisem Olsikowej. No dobra, no to już tak.
I dobra, już wypadła właśnie
To jest takie oto zawieszka z owcą Patty. Jak widzicie.
to, jak to tu otworzy.
Są tu zawieszki. Po prostu tak.
O, to prosto.
Tak. I właśnie tak. Jeden jest mój, jeden Kamilki.
I są takie same.
Tak, zobaczcie. Jest to taki zeszyt z owcą Patty.
Nie, ty masz ten grubszy.
A.
Ja mam jeden cienki, jeden gruby, a ty masz tylko grube.
To, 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 to jest mój gruby. Bo ja jestem, będę chodziła do szóstej klasy, to muszę mieć tylko grube zeszyciory.
A ja mam grube i cienki.
Okej, ja mam, i to jest tak, owca Patty w ym, y, kosmosie z donatami i to właśnie tak wygląda.
Później mam grube i cienki. Cienki jest w linię, a grube jest w kratkę.
Tak. Chociaż na, chociaż na...
I teraz...
I teraz tak, księga o kolorowaniu.
O, ona chyba będzie trochę grubsza, ja uważam.
Tak, zobaczymy.
Jak rysować?
To jest kolorowanka. Zobaczcie, tak. Jaka wielka. I teraz na przykład mamy takie różne. No i pok...
Tylko takie i tego możemy tutaj narysować, bo jest tutaj biała strona.
Zobaczcie, tutaj na przykład taka dziewczyna.
Ta jest bardzo ładna.
Taka dziewczyna, takie różne mamy rzeczy.
Fajna.
To, to na przykład pamiętam ten rysunek z jej odcinka. Tutaj jak widzicie mamy na przykład takiego loda i to jest dziwne, że tutaj na takim...
W szarym tle.
Tak. Loda mamy, e, takie jedzonko. No naprawdę różne rzeczy mamy.
Możemy je, bo tutaj jest biała tak. strona, możemy je narysować.
Na przykład mamy również takie oko, kota mamy takiego. Tutaj takie różne, mamy naprawdę różne rzeczy.
O, poczekaj.
To nie było.
Ta fryzura jest bardzo ładna.
One...
Mama mi taką zrobiła kilka dni temu.
E,
No nie kilka, ale mama mi kiedyś taką zrobiła właśnie.
zobaczcie, mamy również takie rzeczy na takim... Mamy takie coś, mamy takiego.
Chomiczka, to był chyba chomiczek.
Tak, takie.
Ptaszka, no serio fajne.
Taką dziewczynę.
Takiego i właśnie tutaj jest ten rysunek na tym. I zobaczycie, jak jedną rzecz pokoloruje Kamilka.
Na szarym tle. A mogę wam pokazać moją kolorowankę tą. Mm, no, Olsikowej, nie koleżanki.
Olsikowej.
A to jest ze sklepu Olsikowej. Uf! To nie owca, tylko ta rama.
Rama. I na przykład może...
O, panda, fajne bardzo, fajna ta kolorowanka.
I na przykład może dzisiaj Kamilka wam pokoloruje na przykład tego kotka, prawda?
A, ja myślałam, że to miś.
Kot. I taką ma to właśnie okładkę, taki,
I zrobiła cztery. To było za dziewiętnaście złotych, a z przesyłką za trzydzieści jeden.
jak widzicie.
I jedna za czterdzieści złotych, a bez przesyłki.
Tak to wygląda.
Ale ja chciałam właśnie to, bo to jest najfajniejsze właśnie dla mnie.
I zobaczcie, nawet mamy taką przypinkę, którą zobaczycie na Kamilki bluzce, no.
Tylko do bluzki. Taką małą owieczkę patrzę.
I teraz ją otwórz, bo to chyba umiesz.
To umiem, bo tu jest takie, widzę, zobacz, taki klej. Widzicie? To jest taki klej. Jak nią przepiąć do bluzki? A, wiem jak.
To już. Czekaj, pokażę wam, jak to robi się. Tak, odkręcamy i tu jest taka igła.
Bo niektórzy myślą, że to igiełka.
Wpinamy to w bluzkę. Teraz musimy szybko zobaczyć to. Włożyć.
By się nie pokłuć.
I już mamy wtedy założoną tą owcę, patrzę.
A to nie robi dziurek taka?
Robi, ale małe.
Takie tycie jak ta igiełka.
Tak. No i teraz Olsikowa przesyła taki oto podpis, możemy przesyła zawsze.
Okej. Ja sobie na dół.
A z tyłu zobaczcie.
Fajną rybkę.
Z tyłu taką zakładkę do książek, czyli rybkę taką. No bo to jest zakładka do książki.
Za darmo. Taką za darmo.
Czyli jak na przykład, nie wiem, macie jakieś książki, to możecie mieć taką zakładkę z taką rybą.
Jak to się zdejmuje? Zdjąć mi to. A.
Tak, właśnie taką super możecie mieć. I a w ogóle to ten zeszycik to jest taka owca w kosmosie z donatami i w ogóle jest taka śmieszna.
Dobra. Założyłam już.
Tak wygląda ta przypinka.
No, i tak nią się prosto wyjmuje.
Okej, teraz będziemy właśnie tą babkę kolorować.
Babka? A do jedzenia czy taką dziewczynę?
Nie, dziewczynę, no.
Nie miała ciemne włosy.
Teraz koloruję Kamilka usta.
I jak kolory usta to ładnie to właśnie widać, bo nic prawie nie zasłaniam. Więc ładnie wtedy to wygląda, na serio.
No. I tutaj taka spinka, no bo akurat ze
Jak będę też kolorować tu szyję, to też będzie ładnie.
Okej, i okej.
Widać kolorowanie.
Okej.
I tylko tutaj ciemniejsze zrobię, żeby było tak lekko przecinowane.
Tak właśnie widzicie, jak sobie to Kamilka koloruje.
Właśnie teraz oczko koloruję. Oj, wyszłam za to coś zielone. Eee, trochę brzydko to wygląda, jak wyszłam za to, za to tutaj czarną kreseczkę. Ale w drugim oczku mi się to uda nie. Chociaż w drugim oczku się udało nie wyjść. A nie, tutaj dobrze zrobiłam, tylko tutaj trzeba kreseczkę, więc jednak tu dobrze.
I Kamilka koloruje kredkami Olsikowej.
Tymi kredkami koloru olsikowej
Również z jej sklepu, również je możecie kupić. Są też na przecenie.
są na przecenie. Tą samą kolorowankę pierwszą i możecie kupić tylko z, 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 tam, z kredkami, to kosztuje sto jeden i jeszcze przesyłka.
Kredkami.
Nie, to nie jest różowe. To jest skórowe.
Cierlisty.
No cielisty.
Nie ma koloru skórowego.
Widzisz, to cielisty, no nie widzisz?
Dobra, patrzcie, jak sobie Kamilka cudnie, bardzo cudnie koloruje.
Właśnie, że brzydko.
Nie tak brzydko.
No nie tak brzydko, ale dużo osób ładniej.
Hmm, ale są osoby to brzydziej.
No są.
Kiedyś rysowa- kiedyś kolorowałaś brzydziej, nie pamiętasz już, jak, jak, jak stwierdziłaś, że za kółko musisz wyjść całe. Tak, jak kiedyś Kamilka ryso- kolorowała kolorowankę.
A tutaj są dlatego kreski, żeby, dlatego, bo sprawdzałam, gdzie ułożyć kredki.
Okej, bo Kamilka kiedyś kolorowała jakiegoś tam loda i, i ten lód wyglądał, jakby on się cały stopił.
Dlatego tu zrobiłam kreski.
A to nie był topiący się lód.
To wiem. Mogłam dać kropelki przecież, żeby się wyglądało, jakby się topił na serio.
Ale Kamilka nie wiedziała, że tak wygląda, że się topi. Po prostu Kamilka tak sobie pokolorowała. I kiedyś jest tutaj właśnie taka babka.
Tak wygląda. Jak tylko nie mam pokolorowanej jej szyi, ale jeszcze tutaj jej dokoloruję w różnych miejscach. Właśnie. Tutaj na przykład. Na przykład tutaj. Właśnie tutaj też. To teraz polepszam. Tutaj tak właśnie. Właśnie robię. Tutaj właśnie o. No i tak właśnie to tutaj o. Sobie tutaj. Teraz poprawiam w miejscach, gdzie nie ma dziurek. Już zaraz to będzie ładnie zrobione. Śmierdzi mi tu kupą.
To nie pachnie kupą.
Ale taką twoją. Bo
Okej, tak Kamilka tutaj rysuje. Koloru.
to jest chyba szyja.
Mhm.
I sobie jutro pokoloruję.
Tak wygląda ten rysunek.
Ja to jutro.
Okej, i pa.
Jeszcze nie, bo chciałam coś pokazać, mówiłam.
Okej, ale... I jeszcze taka kolorowa.
Tylko teraz wam pokażę, jak kolorowałam.
Tak, w Kamilki urodziny.
Tak. Godziny.
Tak,
Go ósmego czerwca, dwudziestego też ósmego czerwca, dziewiątego czerwca, tego czerwca, dwunastego lipca, trzynastego lipca, szesnastego lipca,
tak, to też. To dwudziestego dziewiątego, to trzydziestego czerwca, czternastego lipca, piętnastego lipca, szesnastego lipca, osiemnastego lipca, dziewiętnastego, to nastego i to już nie.
dwunastego lipca, jedenastego, dziewiętnastego. No. No możemy pokazać całą, żeby wiedzieli. Żeby widzowie wiedzieli, jeśli sobie nie kupili i chcą wiedzieli.
Taka to Eryk pokolorował, taka, taka, taka,
Żeby mogli sobie, jeśli jeszcze nie kupili, to teraz jest na... Jeśli chcecie sobie kupić, to teraz jest na przecenie, bo niedługo zamknie swój sklep.
taka, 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 tak i taka.
Za dwóch złotych. I to jest ostatnia właśnie. Tak. Pa!